Cola i Mentos.
Ej, ty, ty to nagrywasz?
Cola i Mentos.
Siemaneczko.
Tu jest Szymon, tu jest Kacper, a tu ja.
Kola Ko... Dobra. Dobra.
Dru druga osoba. Jak jest? Jak jest? Dobrze. A teraz ty? Będziemy potem to oceniać.
Pij to!
Drugą kolę.
Dobra. Czekaj. Jeszcze jeden.
Jeśli się nie uda. No ale...
I zjebał już to.
A teraz ty mnie nagrywajcie. On nagrywaj mnie. Nie rzucaj!
Każdy ma mo...
Dobra. Teraz on. Zjebuj to tu.
Nie rzucaj! Czemu nie rzucaj?
Ty skurwielu!
Ej, dobra, ej, daj, daj, daj.
<laughs> No.
Trzy, cztery.
Zjebuj to. <laughs> Ja pierdolę.
Nie trafiłem.
Polecam. Polecam.
I od skali od... I od skali od jeden do dziesięciu dajemy, ja daję dziesięć, a ty?
Kurwa. Ja też.
A ty ile dajesz?
dwadzieścia.
Od skali od jeden do dziesięciu. Najwięcej dziesięć.
dziesięć.
No i Kasi dziesięć. I nie zapomnijcie o łapce w górę.
Polecam.
I powiedzcie o łapce w górę, subskrypcjach i komentarzach.
Polecam. Szubik wy.
I dzwonka. Nie zapomnijcie o łapce w górę,
Takie, takie wym, czyli wyśleć.
I będzie banan i z tym.
dzwonkach i subskrypcjach. Banan z Sprite'em będzie jeszcze.
On. Będą też Ice Sprite Challenge. Kurwa, nie wierzę.
No tutaj nagrywał Kacper, ja, Bartek i Janek. I Szymon.
Kurwa, co mówisz, Janej?
I, i, a, i koniec.
I to będzie na kanale Szymon Rutkowski.
Cześć.
Kasper, zrób jakieś, zróbcie jakie, zróbmy jakieś coś zajebiste.
A za, zakończyłeś?
Czekaj, jeszcze nie. Czekaj. Czekaj. Dobra.
Dobra.
To nara.
Wypierdalaj.